Pączki pieczone. Pączki pieczone to świetna alternatywa dla tradycyjnych pączków. Można je z powodzeniem wykonać na tłusty czwartek, wypełnić marmoladą o dowolnym smaku, polać lukrem i posypać kandyzowaną skórką z pomarańczy. Do wykonania pączków pieczonych potrzebne są następujące składniki: mleko, drożdże suche, mąka pszenna, cukier, sól, jajka i masło. Łączymy mąkę pszenną, możemy ją wcześniej przesiać przesiewaczem do mąki, drożdże suche oraz sól i dokładnie mieszamy, aby te składniki się połączyły. Do ciepłego mleka wsypujemy cukier, mieszamy, aby cukier się rozpuścił. Wlewamy do mąki roztopione masło oraz rozpuszczony w mleku cukier oraz wbijamy 4 jajka. Te składniki należy dokładnie wymieszać i wyrobić z nich ciasto. Wyrabiamy do momentu, aż zacznie się odklejać od rąk. W razie potrzeby dosypujemy mąki. Tak wyrobione ciasto wkładamy do miski, przykrywamy ściereczką i odstawiamy na godzinę do wyrośnięcia. Po tym czasie ponownie wyrabiamy ciasto przez kilka minut, a następnie należy je rozwałkować. Rozwałkować na duży placek, z którego będziemy wycinać krążki, z których za chwilę uformujemy przyszłe pączki. Wycinamy w rozwałkowanym cieście krążki o średnicy około 8,5 cm. Nadziewamy je łyżką marmolady o dowolnym smaku. Zagniatamy, ugniatamy, aby marmolada nie wydostała się na zewnątrz podczas pieczenia. Formujemy mniej więcej coś w rodzaju kuli. Ona i tak jeszcze będzie musiała rosnąć. Odkładamy i zostawiamy do wyrośnięcia jeszcze na pół godziny. Po tym czasie smarujemy wyrośnięte pączki białkiem i wkładamy do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni na 15 minut. Pięknie rosną podczas pieczenia. Kiedy już je upieczemy, należy już tylko wykonać polewę lukrową. Do cukru pudru wyciskamy sok z cytryny. Tyle, aby uzyskać dość jednolitą, ale i lejącą się konsystencję. I w polewie lukrowej moczymy pączki w ten sposób. Kiedy jest jeszcze mokra, posypujemy je kandyzowaną skórką z pomarańczy. Tak wygląda efekt. Pączki są pyszne. Życzymy smacznego. Zostaw komentarz pod tym filmem, będzie nam bardzo miło. Bądź na bieżąco z najnowszymi przepisami, nie przegap nowych filmów. Zasubskrybuj nasz kanał na youtube.com/smaczne-przepisy. Zobacz też inne smaczne przepisy. Pozdrawiamy.